Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku na temat karmy. Nazywam się Dorota Załęska Turant, jestem specjalistą od karmy i podświadomości oraz autorką książki Diagram Duszy, która właśnie jest na temat karmy. W dzisiejszym odcinku chciałabym kontynuować to, co rozpoczęłam w odcinku drugim. Mówiliśmy wtedy na temat emocji, takich jak obrażanie się i nienawiść, które zawracają do nas i powodują różnego rodzaju kłopoty i blokady w naszym życiu. Właśnie w taki sposób tworzy się między innymi karma. Dzisiaj chciałabym omówić bardzo poważne uczucia, takie jak pogarda i osądzanie. One uderzają bardzo silnie w najbardziej delikatne struktury drugiej osoby. W naszych strukturach subtelnych, tu Państwu pokażę, że każdy człowiek, każdy z nas w bardzo głębokich poziomach subtelnych yy, zapisany jest jego los, przechowywany jest yy, jego przyszłość, yy, przyszłość jego dzieci, jego potomków, wnuków, prawnuków, nawet tych, których jeszcze w tym życiu nie mamy. Yy, W naszych ciałach subtelnych przechowywane jest nasze zdrowie, nasze cele. Również znajdują się tam połączenia z naszymi znajomymi, przyjaciółmi, z całą naszą rodziną. Tam są również nasze marzenia, nasze cele. I na poziomach subtelnych tak naprawdę znajduje się cały nasz los. A co to jest los? Jeżeli patrzymy na człowieka, któremu się wszystko udaje, jest zdrowy, bogaty, ma piękne, zdrowe dzieci, które są inteligentne, możemy powiedzieć, że udało mu się życie i ma dobry los. Osoby, które w tym życiu doświadczają wszelkich trudności, życie się nie układa rodzinne, nie mogą znaleźć pracy, nie mogą zarobić pieniędzy, dzieci chorują i możemy stwierdzić fakt, że taka osoba naprawdę ma trudny los. Co można w takiej sytuacji zrobić? Jeżeli mamy osoby, które pstrykną palcem i mają, nie muszą się napracować, i są osoby, które bardzo ciężko pracują i niestety nie osiągają swoich sukcesów, wtedy należy właśnie zobaczyć, doświadczyć tego wszystkiego, co mówimy na temat karmy. Więc przychodząc na to życie, mamy różnego rodzaju programy. Nie oznacza to, proszę Państwa, że już tak ma, mamy mieć do końca życia. Niemniej jednak bardzo często się zdarza, że właśnie osoby, które cierpią, które ciężko pracują, doświadczają, one już po prostu nie mają siły do tego, aby mieć rozumienie, aby mieć akceptację. Patrzą często na osoby, które naprawdę są leniwe, nic nie robią, a wszystko mają. Ale sytuacja może się diametralnie odwrócić. Właśnie takie osoby, które doświadczają upokorzeń, cierpień, one mogą to wszystko zmienić, ale muszą zrozumieć, co takiego dzieje się w ich życiu. Bardzo często mm, osoby, które często nic nie posiadają, nie mają, nie mają wykształcenia, pieniędzy, zaczynają osądzać tych, którzy mają pieniądze, zaczynają ich oceniać. Jako dziecko nasłuchałam się takich rzeczy bardzo wiele, bo były to czasy, kiedy jedni byli bogaci, inni byli biedni, ale na przykład człowiek, który doświadcza sukcesu, u niego bardzo często pojawia się pogarda. Człowiek, który nie ma, nie ma sukcesu, nie może doświadczyć swoich spełnienia marzeń i bardzo często właśnie takie osoby osądzają. Ja nie powiem, że robią to celowo, złośliwie, po prostu cierpią. Jeżeli nie zmienimy swojego nastawienia, to tym samym osoby, które nie mają i będą na przykład osądzać te osoby, które mają, to niestety energia, energia, którą wysyłamy, to uczucie pogardy czy osądzania, będzie w naszym życiu zawracać i co się będzie działo? Jeżeli ktoś ma duże kłopoty i problemy, nie udaje mu się wiele rzeczy, to osądzając ludzi, którzy mają, tym samym blokuje swój sukces. A więc jeżeli nie mamy czegoś i osądzamy tych, którzy mają, to nie możemy doczekać się, że nasze życie się zmieni. Jeżeli przyjmiemy zasadę akceptacji, że nie będziemy osądzać, nie będziemy dociekać tego, skąd ktoś ma, dlaczego ma, a czy został podarowany, nie będziemy tego robić, zajmiemy się sobą i swoim życiem, to one może być łatwiejsze. Wiele osób, które osiągają sukcesy, zaczynają gardzić tymi, którzy tych sukcesów nie mają. I tak naprawdę ludzie napędzają się sami wzajemnie, bo osądzamy, oceniamy i gardzimy. Pamiętajmy, wszystko, co robimy, zawraca i będzie, będziemy my doświadczyć tego w naszym życiu. A więc jeżeli osądzamy, zawróci i my będziemy również tego doświadczać. Sytuacja w karmie wygląda w taki sposób, że mamy dzieci i zasada w karmie jest bardzo ważna. Mamy rodzica. To wszystko, co osądza i gardzi rodzic, będzie w jego dzieciach, będzie w losie i w życiu jego dzieci. W związku z tym bardzo często dzieci, które nic nie zrobiły w tym życiu, zaznaczam, w tym życiu, bardzo mocno cierpią za to, co robią ich rodzice. Rodzice osądzają, gardzą, nieważne, czy mają ku temu podstawę, czy nie. Ale później się okazuje, że takie dziecko nie może e, osiągnąć sukcesu, nie może czegoś zrobić, nie może mieć rodziny, zaczyna chorować. Ale wynikiem jest tego, że rodzic osądza i ocenia. Pamiętajmy, że ta zasada dotyka wszystkiego, co robimy w życiu. A więc wszystko, co osądzamy, oceniamy, czym gardzimy, wobec czego mamy agresję, złość, gniew, będzie w naszych dzieciach. Taki prozaiczny przykład podam. Jeżeli rodzic osądza i ocenia ludzi bogatych, to w tym momencie jego dziecko może zostać pozbawione możliwości doświadczenia tego bogactwa. Jeżeli rodzic będzie osądzał i oceniał ludzi leniwych, to w tym momencie jego dziecko może w taki sposób funkcjonować, że właśnie to ono może być leniwe. W życiu należy pamiętać o bardzo ważnej rzeczy, że powinniśmy akceptować innych takimi, jakimi są. Ja rozumiem, że jest to często bardzo trudne, że mamy prawo się denerwować, mamy prawo y, osądzać, oceniać, ale nie róbmy tego w taki sposób, żeby to szkodziło drugiej osobie. Pamiętajmy o swoich dzieciach, o tym, czego one będą doświadczały, kiedy my jako rodzic będziemy dokonywać naruszeń praw boskich. We wszechświecie istnieje równowaga. W związku z tym osoby, które mają silny ładunek pogardy, bardzo mocno osądzają, oceniają innych, Będą musiały zostać powstrzymane przez wszechświat. Wszechświat również ma własne narzędzia, za pomocą których będzie próbował oczyszczyć duszę takich osób. Nie musi dziać się w ich życiu bardzo źle, ale będą upominane. Takim podstawowym narzędziem, za pomocą którego wszechświat będzie oddziaływał na osoby, które gardzą innymi, to będzie stawiał te osoby w sytuacjach, kiedy inni będą nim gardzić. A takie sytuacje pojawiają się najczęściej przy uzależnieniach alkoholowych. Tutaj narkotyki nie wchodzą w grę, mówiąc tu o alkoholu i innych używkach, które powodują, że człowiek będzie stawiany w sytuacjach ośmieszających, że inni będą nim gardzić. W związku z tym, kiedy na przykład pogarda jest dziedziczona, bo ona jest dziedziczona, przechodzi z pokolenia na pokolenie, znamy takie rody, gdzie na przykład istnieje problem uzależnień. Dziadek, pradziadek, ojciec, syn, jego dziecko. I w tym momencie sytuacja jest taka, że należałoby oczyścić pogardę i można przerwać ten łańcuch, który będzie niestety, ale przechodził z pokolenia na pokolenie. Następną znaną używką, która ma za zadanie <clears throat> blokować pogardę, są to papierosy. Jak wiadomo, w chwili obecnej społeczeństwo gardzi tymi, którzy palą papierosy. Sytuacja jeszcze wygląda w taki sposób, że, jak powiedziałam, to co robi rodzic, będzie w naszych dzieciach. Ale one mogą doświadczać jeszcze innej sytuacji. Jeżeli my, jako rodzic, będziemy osądzać innych, nawet jeśli, proszę Państwa, mamy tu rację, to w tym momencie nasze dzieci będą stawiane w takich sytuacjach, żeby inni je osądzali. Zastanówmy się w takim razie, czy warto osądzać innych, czy warto kierować swoją uwagę na tych, którymi nie powinniśmy się zajmować. Nasze dzieci będą cierpieć za to, co my będziemy robić. I w wielu przypadkach powiem tak, nawet jak według logiki ludzkiej mamy rację, radziłabym zostawić wiele rzeczy, nie osądzać, nie oceniać i nie gardzić. Nasze dzieci będą cierpiały. E, Jeszcze jest jedna rzecz taka, że osoby, które rodowo są bardzo obciążone pogardą, w takim rodzie mogą się rodzić również dzieci, które są ułomne.
które mogą mieć różnego rodzaju choroby psychiczne, mogą rodzić się dzieci z Downem. Nie każdy potrafi zaakceptować sytuację, że ktoś się taki urodził, że ktoś jest chory, że ktoś jest ułomny. Również w grę wchodzi wygląd fizyczny takich osób, a więc można powiedzieć, że dzieci będą doświadczać osądu, upokorzeń ze strony społeczeństwa i tak naprawdę one w tym momencie nic nie zawiniły. Jednak mając na uwadze zasady karmy, dusze w takim przypadku tych dzieci, które będą cierpiały z powodu tego, co robią ich rodzice, one widocznie muszą przejść te doświadczenia po to, aby uzdrawiać swoją duszę. Dlatego y, chcę powiedzieć, że pogardę można oczyścić, można przestać osądzać innych. Wtedy nasze życie powoli zaczyna się zmieniać, dlatego że nie projektujemy już negatywnej przyszłości. Oczyszczamy naszą przeszłość i otwierają się nowe drogi zarówno dla nas jako rodziców, dla naszych dzieci, ale również i dla naszych przodków. Warto o tym pomyśleć. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na następny odcinek na temat karmy.